Podstawowym problemem transplantologii w ciągu ostatniej dekady jest niedobór narządów do przeszczepienia. Skutkiem tego wszystkie ośrodki transplantacji wątroby w kraju łącznie wykonują około trzystu pięćdziesięciu operacji rocznie, a zapotrzebowanie na ten sposób leczenia jest dwukrotnie wyższy. Wprowadzenie do praktyki klinicznej techniki D-HOPE, czyli mechanicznej perfuzji wątroby w hipotermii z oksygenacją narządu, pozwoliło nam na zwiększenie liczby transplantacji wątroby, gdyż narządy, które dotąd były dyskwalifikowane, obecnie dzięki tej metodzie perfuzji z powodzeniem są przeszczepiane. A więc metoda ta nowatorska prezerwacji wątroby zwiększyła pulę narządów możliwych do wykorzystania. Jest to istotny postęp w transplantacji wątroby.